Czy śniadanie jest najważniejszym posiłkiem? Oczywiście mówi to człowiek, który nie lubi śniadań, ale spójrzmy na to trochę bardziej obiektywnie. Czy to takie powiedzenie, że śniadanie jest najważniejszym posiłkiem dnia, ma w ogóle jakieś podparcie? Czy cokolwiek wskazuje na to, że to śniadanie może być dla nas czymś ważnym? Zacznijmy od pierwszej rzeczy, czyli zapewnienia nam energii na początek dnia. I wcale nie chodzi tu o to, że będziemy mieć siły i chęci, więcej chęci, żeby cokolwiek robić, tylko że oznacza to ni mniej, ni więcej, że ten początkowy zastrzyk energii, ten początkowy zastrzyk tego pochodzący z tego pokarmu będzie powodował, że przez resztę dnia nie będziemy chcieli aż tak dużo jeść, że w sposób sumaryczny zjemy mniej. Ten pierwszy zastrzyk energii, który zjemy od razu, no nie od razu, do dwóch godzin od obudzenia się, spowoduje po prostu, że nasz umysł, my nie będziemy potrzebować aż tak wiele później energii, żeby mu dostarczyć. Nie będzie tak głodny tej energii. Kolejną rzeczą jest metabolizm, który lepiej reaguje na posiłek rano. Dzięki niemu ten metabolizm rusza po tej nocy, rusza po tym chwilowym wyciszeniu i może się pobudzić i przez dłuższy okres czasu, czyli od śniadania aż daleko po kolację, ten metabolizm jest na wyższym poziomie. On nie zaczyna działać dopiero od obiadu i nie działa na przykład przez pół dnia, od południa do wieczora, tylko działa przez cały dzień. Przez ten dłuższy okres czasu po prostu metabolizm działa na wyższych obrotach. Kolejna rzecz to to, że można całkiem sporo zjeść. Jedna czwarta, prawie jedna trzecia naszego dziennego zapotrzebowania, więc dużo. To już można powiedzieć, że tak, jeśli zjemy coś smacznego i odpowiedniego, naprawdę stajemy się pojedzeni. Poprawia nam się humor, to jest bardzo, bardzo ważne. Często o tym zapominamy, ale ten element jest bardzo ważny i musimy go łączyć z naszą dietą, z naszym odżywianiem. Że coś smacznego i coś, co zaspokoi nasz głód, powoduje również, że lepiej się czujemy. Tacy chodzący głodni do obiadu, jednak ten humor, nasze zachowanie nie jest takie fajne jak na przykład po fajnym, smacznym śniadaniu, które po prostu da poza energią, poza podkręconym metabolizmem, czy nie podkręconym, tylko na odpowiednim poziomie metabolizmem, również to, że jesteśmy po prostu pojedzeni. Jesteśmy szczęśliwi i lepiej patrzymy na to, co nas otacza, co nie zawsze rano jest fajne. Tutaj musimy zrobić pauzę i powiedzieć o tym, że bardzo ważne jest to, co zjemy. To ma być coś ze zbilansowanej diety. To nie może być na przykład pączek razem z kawą posłodzoną trzema, czterema kostkami cukru. To nie może być coś opierającego się tylko na węglowodanach prostych. To ma być coś normalnego, porządnego. Coś takiego, jak możemy w większości normalnych diet spotkać.
Tylko wówczas te zalety, oczywiście pochodzące ze śniadania, mogą się pojawić. Więc odpowiedź na to, czy to jest najważniejszy posiłek, no jest niejednoznaczna, tak to niektórzy mówią. Oczywiście jest, każdy posiłek jest równie ważny. Takie jest moje zdanie. Nie ma posiłku najważniejszego. Każdy posiłek jest najważniejszy, ponieważ gdyby coś nazwać najważniejszym posiłkiem w ciągu dnia, to by musiało być jedynym posiłkiem. Jest ważne śniadanie, jest ważny obiad, jest ważna kolacja. Jemy drugie śniadanie, jemy podwieczorek, również te rzeczy są ważne. Po prostu one wszystkie mają się składać na całość, na dobre odżywianie, zbilansowaną dietę i na coś smacznego, dostarczającego nam tego, co trzeba, w odpowiedniej ilości i tyle. I czy to śniadanie będzie odpowiednią częścią tego wszystkiego, to właśnie od tego zależy. Czy możemy uznać to śniadanie za coś wartościowego, za coś, co jest czymś pozytywnym. Jeśli tak, jeśli to śniadanie będzie zawierało to, co trzeba, czyli odpowiednią ilość białka, węglowodanów, tłuszczy, oczywiście warzywa, owoce, będzie smaczne, świetnie, jedz śniadanie. Nie musisz się do niego zmuszać tak jak ja. I pamiętaj, to nie jest najważniejszy posiłek dnia. To jest jeden z trzech najważniejszych posiłków dnia albo z pięciu najważniejszych posiłków dnia. I tak należy to sobie tłumaczyć. Oczywiście jedzenie śniadań ma dużo zalet, które wymieniłem. O wadach może będzie kiedyś, chociaż tych wad raczej nie ma. Na dzisiaj dziękuję, zapraszam ponownie.